Piekło zamarzło. Nowy stadion w Nowym Sączu. A to nie jedyny stadion, który odwiedzamy po raz ostatni w serii Polskie stadiony w budowie. W sumie będziemy dzisiaj w dziewięciu lokalizacjach, a na koniec zahaczymy o segment Stadionowe spekulacje. Gdzie buduje się we wrześniu? Zaczynamy w Radomiu i Chełmie, następnie przeniesiemy się do Rzeszowa i Krosna. Potem odwiedzimy po raz ostatni Dębicę oraz Nowy Sącz, by dalej ruszyć do Chorzowa i Zabrza. Całą podróż zakończymy w Wałbrzychu. Zaczynamy! Stadiony net prezentują Polskie stadiony w budowie. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Radom. Stadion Radomiaka. Pojemność czternaście tysięcy czterysta czterdzieści. Data ukończenia luty dwa tysiące dwudziestego szóstego. Na stadionie Radomiaka w Radomiu coraz wyraźniej widać zbliżający się koniec prac. Na trybunie wschodniej zamontowano już komplet zielono-białych krzesełek, a dach jest niemal gotowy. Na trybunie zachodniej prace nie są jeszcze tak zaawansowane. Pod obiema trybunami realizowane są roboty wykończeniowe, instalowane są systemy elektryczne, nagłośnienie i monitoring. Przygotowywane są również sanitariaty oraz zaplecze techniczne. Po zakończeniu inwestycji stadion przy ulicy Struga pomieści czternaście tysięcy czterystu kibiców. Oficjalny termin oddania to początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale tempo robót sprawia, że obiekt może zostać otwarty wcześniej, a pierwsze mecze przy komplecie publiczności odbędą się jeszcze w tej rundzie. Chełm. Stadion Chełmianki. Pojemność cztery tysiące pięćset. Data ukończenia rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Budowa stadionu miejskiego w Chełmie wyraźnie przyspiesza. Na placu budowy trwają intensywne roboty ziemne i fundamentowe. Na obiekcie widać już ustawione prefabrykowane słupy konstrukcyjne. Obiekt w przyszłości uzupełnią trzy boiska treningowe oraz nowoczesny budynek klubowy z szatniami, siłownią, biurami, sklepem kibica i muzeum. Rzeszów. Stadion Resovii. Pojemność siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć. Data ukończenia listopad dwa tysiące dwudziestego szóstego. Budowa Podkarpackiego Centrum Lekkiej Atletyki w Rzeszowie nabrała dużego tempa. Ponad połowa prefabrykatów trybun została już zamontowana, dzięki czemu wyraźnie widać kształt przyszłej widowni. Trwa montaż stalowych kratownic zadaszenia obejmujących coraz większą część obiektu i wyznaczających jego ostateczny kształt. Na placu budowy zgromadzono duże ilości materiałów, a ciężki sprzęt pracuje nie tylko przy konstrukcji trybun, ale także przy budynku głównym, gdzie realizowane są stropy i kolejne kondygnacje. Ważną zmianą względem upublicznionego projektu jest planowana modyfikacja systemu oświetlenia. Zamiast pierwotnej wersji pojawią się maszty podobne do tych zastosowanych na Nowej Bukowej w Katowicach.
Krosno. Stadion Mosir. Pojemność dziewięć tysięcy. Data ukończenia styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Na stadionie w Krośnie trwa budowa nowej, krytej trybuny, a konstrukcja dachu jest już niemal kompletna. Do montażu pozostały tylko dwa skrajne dźwigary. W kolejnych tygodniach zamontowane zostanie poszycie dachowe. Na dachu pojawią się panele fotowoltaiczne. Pod trybuną powstają pomieszczenia, a równolegle prowadzone są roboty instalacyjne i wykończeniowe. Inwestycja obejmuje również budowę dróg, ogrodzeń oraz pełnego systemu instalacji. Dębica. Park Arena. Pojemność dwa tysiące osiemset czterdzieści. Budowa ukończona. dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku oficjalnie otwarto zmodernizowany stadion miejski w Dębicy. Powstała nowa trybuna, zaplecze szatniowo-sanitarne, odświeżono boisko i bieżnie, zamontowano nowoczesne oświetlenie, nagłośnienie oraz parkingi. Uroczystości otwarcia towarzyszyło symboliczne przecięcie wstęgi i rodzinny piknik w parku imienia Włodzimierza Skarbek-Borowskiego z atrakcjami dla dzieci i mieszkańców. Modernizacja została dofinansowana kwotą niemal dwudziestu jeden milionów złotych z programu Polski Ład. Kulminacyjnym punktem dnia był ligowy mecz Wisłoki Dębica z K S Z O Ostrowiec Świętokrzyski, zakończony zwycięstwem gości zero do jednego. Przerwa i chwila oddechu. To dobry moment, żeby zostawić subskrypcję i kliknąć łapkę w górę. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych raportów ze stadionowych budów. Dziękujemy za wsparcie. Nowy Sącz, stadion Sandecji, pojemność osiem tysięcy sto jedenaście, budowa ukończona. Nic nie może przecież wiecznie trwać, śpiewała Anna Jantar. I tak kończymy rozdział związany z budową stadionu Sandecji. To nasza ostatnia wizyta w tej serii na tym legendarnym obiekcie. Nie mogła trwać wiecznie także jego budowa. Dziś wreszcie widać efekty wieloletnich prac, które zmieniły oblicze stadionu w Nowym Sączu. Pierwszego dnia, trzydziestego sierpnia, świętowano koncertami i festynem. Na scenie ustawionej na trybunie wystąpiły Ingrid i Velvet. Program uzupełnił widowiskowy pokaz laserowy, a boisko w tym dniu gościło rugbystów R C Biało-Czarni Nowy Sącz i K S Rugby Ruda Śląska. Uroczystość miała charakter zamknięty. Prawdziwe otwarcie nastąpiło dopiero dzień później, trzydziestego pierwszego sierpnia, gdy Sandecja rozegrała ligowe spotkanie z Chojniczanką przy komplecie publiczności.
Chorzów. Stadion Ruchu. Pojemność dwadzieścia dwa tysiące. Data ukończenia nieznana. Przy ulicy Cichej w Chorzowie trwa rozbiórka stadionu Ruchu. Pierwszy etap obejmuje trybunę główną i część trybun betonowych i ma zakończyć się do października. Najcenniejsze elementy, jak stalowe fragmenty z napisem Królewska Huta, kraty z literą R, a także słynna Omega, trafią do muzeów i przyszłego muzeum klubowego. Kibice mogą również nabyć pamiątkowe krzesełka w ramach akcji Budujemy wspólnie stadion. Nowa arena ma powstać od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, początkowo z dwiema trybunami na dwanaście do piętnastu tysięcy widzów, a docelowo z pojemnością dwudziestu dwóch tysięcy. Koszt inwestycji to ponad czterysta milionów złotych, rozłożone do dwa tysiące czterdziestego roku. Klub nie wróci na Cichą wcześniej niż za trzy lata, a kibice już dziś głosują, czy chcą stadion w klasycznej formie z młynem na boku, czy wariant niebieska ściana z młynem na prostej. Zabrze. Arena Zabrze. Pojemność trzydzieści jeden tysięcy osiemset siedemdziesiąt jeden. Data ukończenia nieznana. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku zakończono budowę zachodniej trybuny Areny Zabrze, ostatniego brakującego elementu stadionu Górnika. Nowa część z czteroma tysiącami ośmiuset pięćdziesięcioma dwoma krzesełkami, kompletną infrastrukturą sanitarną i gastronomiczną, fasadą aluminiową oraz nowoczesnym oświetleniem L E D została odebrana przez inwestora i wszystkie służby nadzoru. Kibice mogli zasiąść na nowej trybunie już od inauguracji sezonu Ekstraklasy, choć aby ogłosić całkowity koniec prac, należy zamontować jeszcze ponad dwa tysiące krzesełek, w tym w strefach V I P. Wałbrzych. Stadion Nowe Miasto. Pojemność trzy tysiące. Data ukończenia grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Stadion na Nowym Mieście w Wałbrzychu przechodzi gruntowną modernizację. W ostatnich tygodniach postawiono cztery nowoczesne maszty oświetleniowe L E D. Zakończono także fundamenty pod trybuny. Powstaje budynek zaplecza, a prace przeniosły się na płytę główną. Trwa tam wykonywanie drenażu i przygotowania pod wysiew nowej murawy. Pierwotnie inwestycja miała zakończyć się w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jednak wykonawca złożył wniosek o przedłużenie terminu o trzy cztery miesiące, tłumacząc to warunkami geologicznymi. Tak prezentują się postępy na budowach, a teraz czas na stadionowe spekulacje. Tak jak ostatnio zaglądamy do trzech polskich miast. Liga Konferencji zawita na sześć naszych stadionów, a jedyną polską drużyną na nie swoim stadionie będzie Raków. Mimo że Krzysztof Matyjaszczyk, prezydent Częstochowy, poinformował władze klubu o planie przejęcia terenów dawnego Elaneksu, to kibice nie wierzą jego obietnicom.
Spekuluje się też w stolicy. Sportowcy czy dziennikarze wystosowali list do prezydenta Warszawy w sprawie budowy nowej hali widowiskowo-sportowej. Choć kilka lat temu spekulowano o arenie narodowej w okolicy P G E Narodowego, to list dotyczy nowej hali w kompleksie Skry, którą obiecał w czerwcu Rafał Trzaskowski. Obietnice padły również w Łodzi. Widzew rozpoczął budowę centrum treningowego, a właściciel klubu Robert Dobrzycki potwierdził, że rozpoczęto prace przygotowawcze do rozbudowy stadionu. Widzew analizuje projekty i wyceny, aby oszacować koszt powiększenia trybun do poziomu około trzydziestu tysięcy miejsc. Stadion Sandecji. Bubel czy perełka? Zajrzyjcie do dyskusji w komentarzach i kliknijcie subskrybuj, bo następne produkcje już niebawem. Do zobaczenia w kolejnych filmach i na naszej stronie oraz mediach społecznościowych.